Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam!
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej!
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic!
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji!
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego!
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić!
Za sprawę mojej ojczyzny.
Za sprawę mojej ojczyzny!
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić!
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg!